Czereśnie już są, ale bardzo drogie, czterdzieści pięć złotych.
Słuchaj, jak byłam kiedyś w Luksemburgu, to pamiętam, u nas czereśnie kosztowały pięć sześć złotych, no tak było.
A no tak, tak.
A tam czterdzieści siedem, nie zapomnę tej cyfry, wiesz?
Tak, tak, tak.
No to już Luksemburg dogoniliśmy, nie? Pod względem chyba cen czereśni.
No tak.
Prawie tak.
<laughs> A jeszcze zarobki tylko w, w plecy.
I mówię, ach, na razie te truskawki ostatnio kupiłam po trzynaście pięćdziesiąt. Tutaj koło Eklerka mają taki stary stragan.
Chociaż ładne, dobre?
Dobre, ładne, słodkie, wiesz. Nawet te na pół takie zielonkawe były. Dobre, słodkie.
Moje takie były na pół te pierwsze, ale jako pierwsze, no kupiłam kilogram, wiesz, to dwa dni jadłam.
No. Tak, tak.
I ze śmietaną jadłam, a teraz już...
No ja też kupiłam w czwartek, mówię, wezmę kilo, to będę miała, nie w czwartek, tylko w środę będę miała, mówię, czwartek, piątek.
Aha, i raz sobie zrobiłam z makaronem, wiesz, z takimi wstążkami.
Aha. No, no, no.
Dodałam do makaronu masła, truskawki pokroiłam tak na pół.
Tak.
No trochę wszystko posłodziłam, potem śmietany dolałam, ale to było dobre jedzenie.
A, dzisiaj właśnie a propos twoich przepisów, to mam truskawki, chlebek, masełko. Możemy sobie zrobić chlebek z truskawkami, takimi, wiesz, krojonymi na masło.
Przedwczoraj jadłam, no.
O, no tak jak, tak jak babcia Regina zawsze robiła, nie? Na chleb z masłem krojone truskawki.
No Pio- Piotr jak był właśnie dzieckiem, tam jeździł na, na działkę do babci, to, to zawsze potem opowiadał, że takie pyszności jadł właśnie trusk- te pierwsze truskawki takie, wiesz, pokrojone na chleb.
Ale w telewizji, na reklamach też często pos- jest chleb posmarowany, na to truskawka pokazana.
Tak? Ja nie widziałem. To ci...
Jest, jest.
Ja też nie widziałam w telewizji.
No bo ja nie mam telewizora, to dlatego pewnie.
Tak, i tak.
To ładnie. No to fajnie, to mam nadzieję, że będzie ciepło. To sobie rez- dzisiaj traktujemy ten przelot jako taki wyjazd jednodniowy do sanatorium, nie?
No tylko nie rób, Piotr, z tego jedzenia takiego, żebyś tam się nie napracował.
Tak jest.
Ale ja tam się nie napracuję, no przecież po co was tam, po coś wam tam wiozę, nie?
No ja ziemniaków na przykład nie mogę obierać, bo ja nie widzę.
To teraz mi mówisz dopiero, <laughs> no teraz Samusia.
No właśnie.
Bo sobie to mogę obrać, wiesz.
W połowie drogi na działkę mówisz, że nie możesz ziemniaków obierać.
No ja po prostu...
No wiesz, odwiózłby cię z powrotem, ale już mu się, już się
No teraz już się nie opłaca,
Ja wiele,
nie opłaca.
wiesz, no.
ja wiele rzeczy robię na wyczucie, a poza tym już tak się przyzwyczaiłam do pytania, wiesz.
Tak.
Potrafię zaczepić ludzi, na przykład czego nie widzę, słuchajcie. No przecież na tramwajach są numery jak byk, kilometrowe.
Tak, tak.
Ale to światło tak pada, że tramwaj podjeżdża, a ja nie wiem, no a zanim z boku mi się pokaże, to się pytam, nie?
To światło strasznie, tak. No.
Wczoraj,
To, to on już zdąży odjechać.
Ale że, że się nie okłamie ktoś, nie?
no to,
Nie powie ci, że trój...
no wczoraj na przykład pytam się, jaki numer na alejach, ale widocznie jakaś zagraniczna była osoba, bo, bo się nie umiała mi odpowiedzieć. Bo jechał jakiś tramwaj, nie wiedziałam, a to była szóstka, no i dobrze pojechał.
Widzisz.
Także nie zawsze widzę te numery, a przecież numery są jak byk, wiesz.
To nie jest...
Tak. Mogła ci na palcach wyliczyć do sześciu, pokazać sześć palców.
No.
No nie wiadomo, wie pani, nie wiadomo, czy umiała liczyć, nie?
A czy w ogóle zrozumiała, co ona chce, co nie?
No. No więc właśnie, a, a czy jeszcze liczyć umiała, to nie wiadomo, nie?
No.
Bo to teraz tam takie wykształcenie na zachodzie.
Tak.
Także to jest takie śmieszne, wiesz, jak ja się pytam, jaki tramwaj, a okulary mam na nosie, nie?
No pewnie, no a co ty myślisz, jak to słońce zaświeci, to
Ale ludzie, wiesz, są naprawdę tacy sympatyczni, wiesz. Byłam na przykład, jak byłam w Sopocie dwa, dwa lata temu, no to poprosiłam babkę, żeby mi, wiesz, bo tam był postój taksówkowy, ale taksówki coś nie było w tym, w tej Oliwie, wiesz.
No, no, no.
I ktoś mi tam potem powiedział, że to tak bardziej to trzeba zadzwonić. No i poprosiłam jakąś babkę, ona wzięła swój telefon, poszukała numer. Nie, numer był tam na jakiejś planszy. Zadzwoniła, taksówka przyjechała. Tak się nauczyłam, wiesz, wysługiwać ludźmi.
tak.
No, ale to ci przynajmniej pomagają, nie? No, ja zresztą jestem też przykładem tego, nie? Jak, jak, jak się wysługujesz mną na działkę jadąc i
Masz łatwo w życiu.
Ale słuchajcie, już taka leniwa nie byłam, bo ostatnio w tym tygodniu, co, no w tym tygodniu teraz, wysprzątałam się, słuchajcie.
mówisz, że jeszcze ziemniaków nie bierzesz.
A,
Jeszcze mi zostało tylko okno w małym pokoju, no bo tam ciągle siedzę i ja to okno widzę, wiesz, a tam się ciągle kurzy.
tak, tak.
No to wczoraj już, już, ale mówię, nie będę w święta myła.
Pani Reno, tutaj dwa, proszę się tutaj wychylić, buzię pokazać do, do kamery. To parę rozmów nagramy sobie, potem pokażemy naszym dzieciom.
Aha.
Ty pilnuj drogi lepiej, wiesz.
Ja pilnuję drogi. Gdybym nie pilnował, to byśmy już nie jechali. <laughs>
W pogotowiu była.
Pilnuj drogi, bo...
No, mama nie chce na to pogotowie jechać, widzi pani, nie, ten, ten cały majątek trzyma dla mnie i nie chce go zostawić, nie?
Co, no tak.
No słuchaj, pogo...
Jest taka, jest taka uparta, nie?
pogotowie to nie jest dobra rzecz, bo wiesz, jakby się tam pojechało na pogotowie i by się zmarło, to okej. Ale jakby tak leżeć w łóżku kilka lat, Boże.
Nie, no to już przekracza ludzkie możliwości, nie?
No.